Witam. Przedstawiam mojego Opelka, którym jutro wybieram się na rajd Etiopii o puchar szamana Unguburgę. Jest on wyposażony w dwa specjalnie sprowadzone do tego dyfuzory z Korei Północnej. Posiada wiele ciekawych przeróbek, ale to dopiero zademonstruję po wygraniu tego renomowanego wyścigu. Myślę, że mam ogromne szanse. Życzcie mi szczęścia i trzymajcie za mnie kciuki. Pozdrawiam was wszystkich, kochani. Pa.